Dokumentów. Obrady szczytu Unii Europejskiej w Brukseli zdominowane przez doniesienia o transatlantyckim podsłuchu. Według brytyjskiego Guardiana amerykańska Agencja Bezpieczeństwa śledziła połączenia telefoniczne 35 światowych przywódców, w tym prezydentów i premierów państw europejskich. Wśród podsłuchiwanych miała być m.in. kanclerz Niemiec Angela Merkel.
Afera podsłuchowa zdominowała szczyt Unii Europejskiej. Przywódcy obradujący w Brukseli uznali, że spadek zaufania do Stanów Zjednoczonych w wyniku afery może źle wpłynąć na wiele kwestii, także utrudnić walkę z terroryzmem.
Dass das Allerwichtigste ist, dass wir
Myślę, że najważniejszą rzeczą w tym momencie jest znaleźć podstawę, na której możemy oprzeć nasze przyszłe działania. I tak jak powiedziałam, zaufanie musi być odbudowane, to znaczy, że ono zostało poważnie nadwyrężone. Członkowie Rady Europejskiej podzielają te obawy.
Obawy innego typu mają niemieccy politycy i opinia publiczna. Co takiego mogli usłyszeć Amerykanie w rozmowach pani kanclerz? To samo pytanie stawiają sobie dziś politycy z całej Europy. Sprawa podkopała zaufanie do Stanów Zjednoczonych. Za szpiegowanie odpowiedzialne były bowiem ambasady amerykańskie.
Il y a des comportements et des pratiques qui ne peuvent
Są pewne zachowania i praktyki, których nie można zaakceptować. Biorąc pod uwagę poziom i zakres inwigilacji prowadzonej przez amerykańskie służby, a także to, że sprawa dotyczy wszystkich obywateli, w tym szeregu europejskich przywódców, potrzebne są dokładne wyjaśnienia i rozwiązanie tej kwestii.
peuvent concerner.
Rozwiązanie może być bolesne. Przewodniczący Parlamentu Europejskiego Martin Schulz domagał się przerwania prowadzonych od lata rozmów na temat strefy wolnego handlu między Unią Europejską i Stanami Zjednoczonymi. Natalia Sosin, Polsat News.
Nie mogę wykluczyć, że byłem podsłuchiwany, powiedział w przerwie unijnego szczytu w Brukseli Donald Tusk. Premier dodał jednak, że nigdy nie miał żadnych przesłanek, by podejrzewać, że mógłby być podsłuchiwany.
Nigdy nie miałem żadnego sygnału, jestem 6 lat premierem, w naszej praktyce nigdy nie miałem poczucia, żeby ktoś nas czymś zaskoczył w sposób budzący jakieś wątpliwości. Nie wiem, czy jestem jasny, ale ja nie mówię, że nie jestem podsłuchiwany przez jakąś obcą służbę. Nie jestem w stanie przecież tego wykluczyć. Ale przez te 6 lat zdarzyło się bardzo wiele rzeczy w Europie, na świecie, w których miałem okazję uczestniczyć i nigdy nie miałem wrażenia, żeby którykolwiek z naszych partnerów miał jakąś przewagę sytuacyjną, bo wiedział wcześniej na przykład z podsłuchiwania i że zyskiwał w związku z tym jakąś przewagę. Być może, tak jak niektórzy złośliwcy w Polsce to komentują, może Polska jest za mało ważnym państwem do podsłuchiwania, ale ja bym się na to akurat nie obrażał. To znaczy, ja nie mam poczucia, nie mam takiej potrzeby, żeby czuć się jako premier Polski najważniejszy na świecie. Powinniśmy racjonalnie oceniać własne możliwości. Jeśli nie jesteśmy podsłuchiwani, bo nie ma jakiejś służby amerykańskiej, czy inne nie mają w tym interesu, to moim zdaniem nie musimy z tego powodu popadać w kompleksy.
Wczoraj kilku uczestników kolacji, co prawda, wyartykułowało taki niepokój wprost, że oni się bardziej boją wrócić do swojego kraju z informacją, że są niepodsłuchiwani i w dodatku gdyby mieli być jedyni niepodsłuchiwani, ale powiem szczerze, jakoś się tym, ja nie jestem w stanie się tym jakoś szczególnie, szczególnie przejąć. Dla służb nie są interesujące, tak myślę, rozmowy pomiędzy przywódcami, telefoniczne rozmowy pomiędzy przywódcami państw, bo one z reguły mają charakter formalny i są, uwierzcie mi, z reguły bardzo, bardzo nudne. Nie odkrywają żadnych nadzwyczajnych tajemnic, nie dotyczą jakichś szczególnie wrażliwych pól. Jak sądzę, dużo bardziej interesujące dla obcych służb mogły być rozmowy raczej w kręgu współpracowników, a nie pomiędzy premierami czy... Ja w każdym razie, wiedząc, że będziecie o to pytali, jak sobie usiłowałem przypomnieć, chociaż tego było sporo, moje rozmowy telefoniczne z tymi najważniejszymi politykami typu prezydent Stanów Zjednoczonych, czy kanclerz Niemiec, czy prezydent Rosji, no to żadna rozmowa telefoniczna nie wydaje mi się warta instalowania jakichś potężnych anten a później podniecania się, czy coś ktoś usłyszał, czy ktoś nie usłyszał.
Kolejne rewelacje Edwarda Snowdena mogą mieć poważne konsekwencje transatlantyckie, uważa Łukasz Lipiński z Centrum Analitycznego Polityka Insight.
To chyba najdosadniej ujął Kurt Volker, który był kiedyś ambasadorem Stanów Zjednoczonych przy NATO. Powiedział, że nie ma co być zdziwionym sprawą, bo generalnie wszyscy wszystkich podsłuchują. Problem jest dopiero wtedy, kiedy to wypłynie. No jest to skandal, który wzbudził bardzo duże zamieszanie i który może mieć bardzo, bardzo duże konsekwencje, bo przyszedł w momencie, kiedy po pierwsze Unia Europejska rozmawia ze Stanami Zjednoczonymi o umowie o wolnym handlu, która ma być takim bardzo dużym impulsem dla obu kontynentów do wyjścia z kryzysu.
Porozmawiajmy o tym, jak bardzo technologia podsłuchów jest rozwinięta. Grzegorz Kwiatkowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa, jest gościem Polsat News. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, premier Donald Tusk, mówiąc, że nigdy nie miał podejrzeń, że jest podsłuchiwany, na czym może budować swoją opinię? Mógł wyczuć albo nie wyczuć, że ten podsłuch jest?
Powiem tak, w dzisiejszym rozwoju tego typu technologii podsłuchowych nie jesteśmy w stanie wyczuć czy nie wyczuć. Możemy to stwierdzić jedynie, ale technologia, która jest rozwinięta, aby służyć do podsłuchiwania, kolejną technologią rozwiniętą w przeciwieństwie do tego jest technologia, która wykrywa to. I tego nie jesteśmy w stanie stwierdzić nigdy, bo ta, że tak powiem, ten rozwój będzie postępował i będzie trwał dalej, tak? I to, o czym premier powiedział, czy Miał powód, czy może bardziej nie miał powodu, to jest ważniejsze, a czy był podsłuchiwany, czy nie, sądzę, że nie jest w stanie stwierdzić tego.
W jaki sposób my możemy i czy w ogóle możemy uchronić się przed podsłuchem?
Powiem tak, dzisiaj jest bardzo ciężko uchronić się przed podsłuchem. Dzisiejszy rozwój technologii pozwala na to, aby przykładowy, przysłowiowy Kowalski podsłuchiwał przysłowiowego Kowalskiego, ponieważ ten postęp następuje w tak przyspieszonym tempie, że technologie, które były wykorzystywane przez służby specjalne, obecnie mogą być wykorzystywane przez przeciętnego obywatela. Może...
Ale jak to teraz wygląda? Zakłada się pluskwy, tak jak się widziało w różnego rodzaju szpiegowskich filmach, czy może połączenia telefoniczne właśnie na zasadzie fal?
Oczywiście. Powiem tak, jeśli chodzi o pluskwy, możemy to kupić w specjalistycznych sklepach, tak, ogólnie dostępne. Kwestia tylko jakości nagrań później, odtworzenia tego i kwestia porównania ewentualnie głosów. A jeśli chodzi o telefony, a szczególnie telefony komórkowe, to w tej chwili jest to takie urządzenie, które wysyła w przestrzeń, w eter bardzo dużo informacji. I poprzez to możemy namierzyć danego człowieka, daną osobę, która gdzie jest i co wysyła za informację.
Więc mamy tak, że ja mogę posłuchać pana, pan może posłuchać mnie, a też są systemy i takimi systemami dysponują państwa, gdzie mogą podsłuchiwać wszystkich?
Powiem tak, teoretycznie jest to możliwe, że wszystkich. Teoretycznie jest to możliwe, że wszystkich.
A w praktyce?
No w praktyce wiadomo, że to byłoby, że tak powiem, no troszeczkę nie byłoby tu sensu podsłuchiwać wszystkich i wszystkiego, bo za dużo, oczywiście.
Bo za dużo, bo szum informacyjny,
Podsłuchuje się tych, którzy są o coś, że tak powiem, podejrzewani, tak? Lub jaką informację chcemy uzyskać.
bo są w kręgu zainteresowania.
Tak.
To są skomplikowane systemy?
No powiem tak, bardzo dużo mogą obecne systemy.
Jak dużo mogą?
Mogą praktycznie, bo mówimy tutaj głównie w związku z aferą podsłuchową związaną z Angelą Merkel. Mówimy tu o podsłuchach telefonicznych, ale to nie są tylko podsłuchy telefoniczne. To głównie jest przekaz informacji w eter, tak jak powiedziałem, poprzez telefony komórkowe, nie tylko telefony komórkowe, ale podaję tutaj przykład dla przeciętnego obywatela, jest mnóstwo informacji wysyłanych i te informacje mogą być teoretycznie w praktyce odbierane poprzez systemy, które nas, że tak powiem, mogą podsłuchiwać. Tylko kwestia, kogo chcemy i wybieramy, że tak powiem, daną osobę.
Czyli używając techniki sami sobie możemy zaszkodzić, bo nic dziwnego, że Bin Laden nie wysyłał maili ani nie telefonował, tak?
No oczywiście, że tak, że możemy sobie zaszkodzić, ponieważ są dwie strony tego. Są oczywiście pozytywne kwestie używania tych telefonów komórkowych, ponieważ postęp i przesył informacji jest dzisiaj tak duży i w takim szybkim tempie następuje to, o czym mówiłem wcześniej, ale jednocześnie Jest to dostępne praktycznie dla większości służb specjalnych na całym świecie.
Echelon, co to takiego?
Echelon jest to właśnie globalny system, no można to powiedzieć, podsłuchiwania całej kuli ziemskiej. Powstał to w latach 90. na przełomie 2000 roku i głównie miał podsłuchiwać, znaczy ja mówię, ten system służy do podsłuchu rozmów telefonicznych praktycznie prowadzonych na całym świecie. Wykorzystywane do tego było 18 satelitów zawieszonych nad kulą ziemską i to były głównie rozmowy telefoniczne, ale podejrzewam, że nie tylko, ponieważ ten system mógł być dalej rozwinięty do wyłapywania wszelkich informacji, typu maile, typu SMS-y, typu praktycznie wszystko, co idzie w eter.
System wykrywa słowa, stwierdzenia, słowa klucze. Jak to działa?
Może wykrywać słowa, może wykrywać słowa klucze, ponieważ powiem tak, jeśli chodzi, może wykrywać nawet głos danej osoby, ponieważ każdy ludzki głos jest, można porównać to do odcisku śladów linii papilarnych, ponieważ każdy ludzki głos ma określoną częstotliwość, modulację. No tym
Czyli wystarczy, że jakaś agencja ma próbkę mojego czy pańskiego głosu i wtedy porównuje.
właśnie, próbkę, dokładnie próbkę. Tym zajmuje się fonoskopia, która bada właśnie tą, powiedzmy, tą próbkę i może porównać wtedy, czy faktycznie. Albo ustawić system w ten sposób. Myślę, że to jest możliwe ustawienie dzisiaj systemu w ten sposób, żeby wyłapywał tą właśnie próbkę.
Do tego systemu Echelon należą Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Kanada, Australia i Nowa Zelandia. To dlatego tak szybko Stany Zjednoczone odpowiedziały Wielkiej Brytanii, że David Cameron nie był, nie jest i nie będzie podsłuchiwany?
Powiem tak, nie znam dokładnie tej kwestii, tutaj tego szczegółu, ale być może na podstawie tego.
Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję.
Wniosek jest taki, że jeśli chcemy zachować swoją prywatność i bezpieczeństwo, to po prostu im mniej korzystamy z różnych nowinek technicznych, tym lepiej. Jeszcze na koniec, to prawda, że aby zainstalować komuś podsłuch, to jest proste urządzenie kosztujące 190 zł?
Tak. Tak. Podsłuch typu pluskwa.
To niemożliwe, żeby to było tak łatwe. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu.
No niestety. Dziękuję.
Grzegorz Kwiatkowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa, był gościem Polsat News, a my przechodzimy, proszę Państwa, do